Siemanko widzowie, w tym odcinku będę się tepał na p k c kropka p l. Zobaczycie wiele akcji, znaczy niewiele akcji, będzie krótki filmicek taki na szybko. Dlatego tepnąłem i wyszłem z trapa. Dlatego oglądajcie do końca. Ja już was nie przedłużam filmu, dlatego mano widzowie, w tym odcinku będziemy się tepać na P K
A few moments later.
na p k c kropka p l. Czyli widzowie, tepamy się do Pawełka jakiegoś. Jednak, bo on też Japoników sprawdzam, nie wiem jak. Okej, tepamy się. Zawsze refka zjedzcie albo coś, refa co macie. Tepamy się. No, ja mam dziesięć refów, tylko mało wiem. I nie powiem, że jakiś dobry jest w wychodzeniu. Okej, nie tepnę. Następna osoba. Na przykład cię. Jakiś taki, no. Próbujemy wyjść z trapa. Tylko ja się trochę skupiam, bo ja nie wychodziłem. Okej, słaby trap jakiś. Teraz wam pokażę, jak wychodzić z tego trapa. Teraz wchodzicie sobie na replay moda. No dlatego wam odcinek kręcę, dlatego stop replay. Okej, jestem. Wchodzimy, próbujemy. Wyszłem z trapa, widzowie.